Hej. Jestem Tibur, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i tym razem odcinek halloweenowy. Dlatego jestem tak ubrany. Jak widać, mam świetną bluzę. Dostałem od dziewczyny. Dziękuję. I to jest chyba pierwszy taki oficjalny odcinek na kanale. Z krótkimi włosami. Yy, I okularami, tak naprawdę. I co? I dzisiaj Dead by Daylight, gra, w którą totalnie ssa. Nie umiem grać w tę grę. Mamy chrupki duszki, bo Halloween. Mamy wodę, bo było mi niedobrze. I mamy tabletki na ból głowy po chujowej grze. Ponieważ jak wspominałem, nie potrafię grać w tę grę.
Bo lubię takie.
Ej,
W
No nie wiem.
Hubi!
ogóle ten...
Nie, Hubi! Hubi, czemu nie grasz yy, we, yy, we, yy, Miguelem?
U, i, i, i,
<laughs> That was, that was crazy.
W ogóle jak, jak Tiburze powiedziałeś, że nie grałeś na Nemezisa, to mi się przypomniał pe- pewien dźwięk y, tego y, z TikToka, jak y, jest filmik typu typowa gra Nemezisem. Jest ten No one understands your needs. No one understands what you do.
<laughs> Nie. Nie. Nie, nie wiem, czy on wie, o co chodzi.
Nie wiem o coś.
Chyba nie.
Ej, bo jak, co nie, jak graliśmy kiedyś i wy się mnie ciągle pytaliście, ej Tibur, na kogo gramy, na kogo gramy? To ja myślałem, że wy pytacie dla beki, czy coś. A, a potem, potem się dowiedziałem, że po prostu wy nie macie tych podpowiedzi.
O! Słuchaj, Tibur, słuchaj.
<laughs>
Jakbym, jakbym, jakbym cokolwiek słyszał, to bym słuchał.
Nie słychać.
Dobra. Dobra.
Wyślij mu po prostu.
Dobra.
Myśli, no. Czy ja słyszę jebane śpiewa... O!
Kurde.
Andreska!
Na, na, na.
Ja miałem takie, czy ja słyszę jebane śpiewanie i nagle topór przeleciał mi obok głowy.
Ja P D. <coughs>
O! Ale unik! Ale unik! O!
Ty może... Ty może nie przyciągaj jej tutaj.
Zwróciłem paletę na nią! Jestem najlepszym graczem tej gry od dzisiaj.
Szymon nie idzie tu.
Od dzisiaj umiem grać w tę grę, panowie. Aha, dobra, zabrała mi gena.
No, poszło sobie. Rzuciłem paletę i poszła.
Meg ma... Meg ma totem.
Ja też tak miałem. Widzę totem, widzę totem.
Na leczenie się chyba. Znaczy na... No. Że szybciej się leczy i
Me, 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 me,
E...
chyba za instinkta leczyć.
me. Me, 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 me.
Jezu!
Chodź, chodź tu, chodź tu.
Me, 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 me.
Ej, weź mi... Weź mnie ulecz.
Me, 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 me.
Bo Huntreska była undetectable. Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Hubi, ona idzie.
Co ty nie powiesz?
Ona jest undetectable. Tylko czemu?
Chyba tylko... Chuj!
O, ktoś wyszedł z domku.
Nie.
Jak się domek nazywa? Czemu to jest liść bez tekstur?
Tak.
Liść bez tekstur mi wleciał w ekran. Kwadraciki widziałem.
Co z tekstur?
No, liść, liść, liść spadł z drzewa i był bez tekstur. Był po prostu te kwadraciki szaro-czarne.
What the hell? Pewnie ta.
No ta, będzie na nagraniu, będzie na nagraniu.
Zablokowaliście mi gena. Zablokowaliście mi gena. Wychodzę.
Ale... Ale ty mi wcześniej zablokowałeś.
<laughs> Szymi co robi?
O, o, hejo.
Ona zaraz wyjdzie.
Ja sobie będę robił gena obok niej.
Wyróbcie gena, a my będziemy się bawić.
No, ja, ja sobie robię obok was. Patrzę sobie na to wszystko. Hubi.
A gdzie on? O.
Myślałem, że ty z nią biegniesz, szczerze. O, widzę ją. Poszła sobie w lewo. <laughs> Idzie tu.
Nie! No. Szymonie, do the thing. <laughs>
Co tam się zdarzyło? Bo ja widziałem przez chwilę jej aurę. I tak jakby, nie wiem, co tam się stało. Wow, ale Szymi, ale unik!
Ona jest głup...
To było epickie.
Ona jest głupiutka. Ej, bo ja się sam nie mogę leczyć, chodźcie mnie uleczyć.
To chodź, pod, to podejdź, podejdź tu, podejdź tu.
Może chodź.
Ona pójdzie z Szymi.
Ale, ale tu jest strefa leczenia.
O. Ale tam też.
A, no dobra.
Aha, o.
Japidi.
Szymi, czemu to zrobiłeś obok mnie? No, Szymon...
Co? To przyszła.
O, jest ślepa. E, okej.
Niszczy gena.
Ona chyba myśli, że, że może mnie uderzyć bluetoothem jakoś.
Okej, fajnie.
Ty może chodź mnie uleczyć.
Nie mogę, bo ona idzie za mną, wiesz?
Okej.
No to bajo.
Chodź.
Co, proszę sobie?
Uleczę cię, uleczę cię. Ona <laughs> poddała się, już nas, już nas nie...
<laughs> Oślepiłem ją.
O, idzie sobie. Proszę.
Ona ma już nas gdzieś. Ona mnie powiesiła i na e, ten, na jej oczach
Bardzo.
Idzie tu.
Szymi, e, ona, to było tak, ona mnie powiesiła, machała mi na nie głową i na jej oczach Szymi mnie zdjął.
Ha! Hehehe.
I ona nawet nie zauważyła.
Ale ciary mnie przeszły.
Dobrze!
Goodbye.
Się nauczyłem.
Cygienką jesteś.
Kurde. Pani.
Ty, czy ty ją tu prowadzisz?
Nie, ja biegnę gdziekolwiek, żeby mnie nie dogoniła.
Ej, o, <laughs> nie chciałem przejść.
<laughs>
Uff.
She's stupid.
Nieważne, nie widziała mnie nawet. Ona jest głupiutka.
Noż kurde!
Ej, idę do niebieskiego.
Uleczę cię.
Musicie mnie... No, musicie mnie ten... Dobrze mi zrobić.
Ja jej macham, żeby się za mną goniła.
Kurde, kurczę, przepraszam, milimetr.
Dobra.
Naprawdę, musisz mi uwierzyć. Chodź robić tego gena tutaj, Hubercie.
Chciałem cię zablokować.
No bo jesteś niemiły. A ja cię uleczyłem.
Dobra. Gdzie ona jest? Szymonie, gdzie ona jest? A tutaj jest.
E, ona jest obok mnie, stoi i się patrzy.
A, a.
O, poszła sobie. <laughs>
No nie, nie wykorzystałem.
Otw otw otworzę tę bramę obok mnie.
Żeś mi zablokował przejście.
<laughs> Sorry.
Otwieram bramę po lewej. A, ona otwiera. Okej, okay, jakaś laska. W ogóle ja ją trzy razy... O, idzie tu. Yy, huntreska. No, Hubercie.
No co? No co? Ej, nie, bo ja mam problem.
Otwieram bramę. Aha.
A ja drugą otworzyłem.
Dobra.
No! No, ej, jestem, jestem na palecie.
Hubi. Fajnie.
Nie. Nie. No dobra. Jak zawsze ja umieram.
O fuck.
Szymi... O nie, bo on już umarł.
Miałem boksa.
<sighs>
Ona idzie do nas, Szymonie.
No dobra.
Ruski mężczyzna cztery cztery zero osiem.
To brzmi jak nazwa na tej stronie takiej.
<laughs> Jaki?
<laughs> YouTube.
Shorts.
Mhm. Mhm.
A za niedługo N N N, wiecie?
Ej, a kupicie karnet bojowy w Dead by Daylight?
<laughs>
Fortnite. Ja już mam.
Nie. Jaki jest wasz rekord, bratki?
Trzy dni. <laughs>
Pamiętam jak Szymi, pamiętam jak w ósmej klasie Szymi powiedział, że on zapomniał i on pierwszego dnia po północy <laughs> przegrał.
A D D D będziecie robić? <laughs> Oj Boże.
Ej, chyba tak było.
Ja pamiętam tylko, że tak do mnie powiedziałeś na lekcji.
<laughs>
Nie szczerze? Chyba nie kłamałem, coś pamiętam, że było.
Przyznał się już.
Oj Boże. <laughs>
Oj Boże.
Ja gram na Weskera.
No way.
Siedem minut w niebie. Ej, bo on tu idzie, wiecie? O, właśnie, on tu idzie.
No one understands your needs. No one understands what you do.
I ma ruin.
Um, Hubi, czy on cię nie widział?
Serio?
No.
Nie ma ruiny. A, jednak ma. <laughs>
O kurwa.
Szukam totemka. Tutaj nie ma. No to już nie szukam.
O, dalej o, dalej o mnie nie wie. Ja sobie tu gena robię.
Dawaj!
O, druga paleta!
Dobrze! O, Sigma.
A ja umrę i tak teraz.
Nie umrzesz.
On mi chyba dał spokój.
Co on zrobił? Chowałem się za drzewem i on... Stój w miejscu, idę po ciebie.
Dobra, nieważne. Zauważył mnie.
O, Jezu, zestrałem się.
Zauważył mnie.
Ja pierdzielę.
Ej, co ja mówiłem? A chuj wie. Będzie na klipie.
Ej, bo on mnie gonikuje.
Ej, bo ta Little Nightmares dosłownie robi...
Nie, nie jestem za daleko.
Ona robi moonwalka. Ona robi na, na dosłownie przede mną moonwalka. Uczy się.
Szymi, ale ty jesteś ligmą.
No one understands your needs. No one understands what you do.
Oczywiście nie, oczywiście nie za mną.
Sigma chyba, nie?
No.
No, trzeba ruinę zniszczyć.
Ruina to dupa twojej matki.
Idźcie tamtego, wyciskać.
Przepraszam.
Jesteś wolny.
Hubi tam rób go, co nie, bo ja robię gena.
Rób go.
Bratku, ja nie mogę. Nie umiem robić.
To jest Wesker. siedem minut w niebie. Okej.
Kto tu paletę? A, tu jest paleta. Uuu, lala.
Dzięki, dzięki Hubi.
Właśnie, Hubi, co żeś zrobił?
No co?
Miałeś się nim zająć, a on teraz mnie goni.
Uleczyłem się.
Przez ciebie Tibur umiera.
Dobra.
Umieram?
A, no dobra.
Umieram? Umieram? Szymi, to było niemiłe. Ej, naprawdę, to było niemiłe. Bo ja nie umarłem ani
Jak się upuszcza ten przedmiot?
R.
razu od kilku gier. A, fajnie, że tu przyszedł.
Mogę, dobra.
Um, guys?
Fajnie, że są cztery geny.
Guys, zaciąłem się o krzaka? Guys? Umieram.
Guys? Hello, I'm Markiplier.
No i dupa.
Para, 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 pa, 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 pa.
No nie!
Ja się poleczę. A czemu ja się sam leczę?
Para, pa, pa.
Czemu ja się sam leczę?
No bo teraz dodaj, że się sam leczysz.
O, no to fajnie.
Podnosi cię w końcu.
No dawaj no! Bruch. Nie zdąży. Nie, zdąży do haka, bo jest obok.
Powiedz, że on zdąży.
No co za szajt.
Fuck off. Przyjmę hita, przyjmę hita, przyjmę hita. Fuck off.
No czemu on jest taki szybki?
Nie to!
To chodź, po, poleczymy się.
Nie polecam.
Chodź.
To chodź tutaj. <clears throat>
No. Ty upośledzony człowieku! Dzięki.
Ej, ja cię chciałem leczyć.
Nie. I lagi mam to.
Nie, ty, ty jesteś ważniejszy.
Też mam lagi.
Ja nie mam lagów.
Przez Tibura.
A, dobra.
No ty jesteś bogaty, masz komputer dobry. I internet.
Hubi, bo nam się gen zamknął, którego nawet nie naprawimy.
Mani, <laughs> rodzina monet.
Dzięki.
Jaka rodzina monet, co ty prawisz?
No bogaty, nie?
Sorry.
Hubi, kurwa, dwa razy.
<coughs> To co trzysta.
Sorry.
Wybaczam. No kurwa, trzeci raz!
No co?
Hubi on tu idzie,
Dzisiaj jak,
Się okaże, że nie zdążę.
Hubi on tu idzie, Hubi on tu idzie.
Idź po szumie.
dzisiaj jak w drukarni robiłem z loczkiem rzeczy, to powiedział ym, taki mały to nie wejdzie.
A ja mówię, że wejdzie.
W jakimś kontekście jak na jakieś rolki papieru robiliśmy. Mm. Gdzie on jest?
Ej, bo on mnie znowu goni.
Dobra, idzie tu.
Tuneluję! Co za śmieć?
<coughs> No ba. Ej, bo nikt nie robi genów.
Baba.
No ja się staram ro... Ej, czemu ten gen się zrestartował? Halo?
A, no dobra. To bajo.
Za dobry jesteś.
To wygląda, Szymi, jakbyś się miział po klatce piersiowej.
Nie możesz mnie. Dobra.
Idzie po ciebie. Czemu ja leczę powietrze?
Gorzej by było, jakby to była kobieta.
Czemu ja leczyłem powietrze? Ja się pytam. Co to za gra?
Bo możesz innych leczyć tym. Schowaj się za samochodem. Chociaż sobie możesz go leczyć.
Znowu się z... Oj, raczej lepiej nie. E, no i tak umrę znów, bo przyjmę hita. Albo nie.
What the fuck? E, e,
Nie przyjmę hita. No dobra.
e, e. Okej.
E, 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 e. Sans.
Wow.
Tak jakby co, umieram?
Dobra.
Aha.
Dobra.
Ale bratek to powiedział.
Idzie po mnie, albo nie, albo idzie po ciebie. Tańcz, głupia, tańcz, swoim życiem się baw. Wprost na spotkanie odmianę ci.
I bo troszeczkę nas, nas zrobił.
Tak samo jak ja twoją mamę.
Biegnę po ciebie, Timurze, biegnę!
A, skurcz stopy! Nie stopy, tylko uda. Nie, nie uda,
Niga.
No i dobrze, dobrze, dobrze ci tak.
tylko łydki.
Za to, co powiedziałeś.
Dzięki.
Good boy. Chodź się uleczyć gdzieś.
Dobra. On umarł? No way. Ona wyszła w ogóle.
No.
Sara!
Ej, Szymi.
Co?
On tu idzie. Wiesz.
Bo ty tak jęczysz! Mogę ja cię najpierw uleczyć. Bo nas nie słyszał może.
Idzie tu, jest tu!
Ci wziąłem hita.
Jak, jak on przyjął hita?
Mogę. Mogę ja... Aha, dobra.
What the hell?
Tu nie było podłogi. Umieram.
To zabij się, Tibur.
Nie, bo on idzie po, on idzie po ciebie.
A, o, nie zabija się, bo on to idzie!
Ej, ale ty mnie zwyzywałeś? To powiedziałeś jako, tak, jako taktykę.
Na paletę. Eee, jako taktyka oczywiście.
<laughs> Czekajcie, powerbanka odepnę.
<laughs> Mogłeś?
Ucieknę, ucieknę! <gasps> O! Tibur, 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 Tibur.
O, co to?
Dzięki, Tibur.
<laughs> Hubi, nie widziałeś tego. Chciałem,
Czemu to miał palety?
Nie.
chciałem hita wziąć jakby co, ale okazało się, że wbiegłem po prostu w niego.
Czemu jest taki niemiły ten Wesker? Ja tylko chciałem żyć.
No bo to Wesker. Ty może znajdź hacz.
Nie znajdę.
Właśnie. Znajdź chodź.
Znajdź hacz.
To jest rozkaz.
To słuchajcie, bo ja mam grę ciszej.
To podgłoś gra.
Ale on biegnie prosto na mnie.
Znajdź... Y, walnij, walnij w twarz Whiskera.
Co? I się nie odzywają, to jest przykre.
No bo słuchamy.
Osób. A nie mogę, jak ty tak jęczysz.
On tu idzie.
On cię słyszy, bo tak jęczysz. Dobra, walnij go, walnij go, błagam cię. Nie. Nie.
A co ty chcesz ode mnie?
Walnij go. Dobrze, walnij go, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. Dobrze.
Aha, dobra, o to ci chodzi.
Tak.
Okej. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Ja myślałem, że ty wymagasz ode mnie jakichś niemożliwych tasków. Aż się spociłem. Ej, bo chyba jest huntreska.
Francesca.
Aha! Jakim cudem ona mnie hitnęła?
A bo ty grasz White'em teraz, ale Sigma. Nie jakaś Fengbin.
No, bo wyzywałeś mnie.
Ej, bo ona wraca tam. Nie zdejmuj, nie zdejmuj, nie zdejmuj, nie zdejmuj!
Czy debil?
Kurwa.
Uratowałem.
Nice.
Aha.
O no, no jeszcze i będzie tunelowany.
Dawaj! Dawaj!
<laughs> Skrzynek.
Szynek?
O, gen tu jest. Chodź mnie uleczyć.
Mogę otworzyć? O, apteczka.
Opa. Gdzie jest jeszcze? A tam jest jeszcze, widzę was.
Co ty, co ty robisz?
Tak będzie lepiej, amigo.
Lisio. Hmm. Słabo jest.
Nieprawda.
Nie zrozumiałem w ogóle, co on powiedział. Koszmarnie nam idzie? No, chyba nie. Czemu ja chciałem skakać w tej grze?
No tak. Bratek myślał, że jest Outlast.
No ja, ja chciałem bunny hopa <laughs> zacząć robić, nie wiem czemu, a spację zacząłem klikać.
Outlast.
Hubi iść z tobą, czy robić gena? Robię gena.
O, dziadzio po mnie biegnie.
Otworzę tą bramę za mną, czy nie?
O, nie żyje. Co?
Otworzyć bramę za mną, czy gdzie? Noż kurde, nie! Ona tu idzie!
No możesz. Nie.
Hubi, nie.
Fajne lagi.
Gdzie ona jest?
Przy szaku. Tylko yy, zatrzymaj się, nie kończ go do końca, bo chcę, żeby mi adrenalina ten dała health state, jak mnie zdejmiesz.
Jeżeli.
Więc zdejmij mnie i wtedy dokończymy.
Hubi, ja nie dam rady, wiesz.
No to kończ po prostu. Zostaw mnie już.
Sigma.
W którą stronę jest ten gen?
Idzie tu, ona, ona tu idzie. Dobrze idziesz, dobrze idziesz. Trafiła mnie. Kurwa.
Aha.
Zniszczyła go. Aha.
Uciekaj.
Ale ja leżę.
Ale po prostu idź sobie. To wszystko moja wina.
Nie, to moja wina. Gdybym się nie dał trafić.
Nie, to wszystko moja wina.
Gdybym, gdybym się nie dał trafić, to byłoby dobre, dobrze. <clears throat> No i ona tu jest.
No
Okej, poszła sobie. Okej, ona, ona jest za mną. No i dupka.
No tak trochę.
Kurde. No i dupka. No i dupka. Hubi, bo ona mnie bije.
No i dobrze.
Aha. Aha.
Dzięki.